No, wizerunek można kreować intuicyjnie. Um, oczywiście gdzieś tam za oceanem, w Stanach na przykład, to wszystko jest e, sklasyfikowane. Tam mamy specjalistów, którzy szyją wizerunek właściwie jak dobry krawiec garnitur na miarę. Natomiast u nas wciąż jest to robione intuicyjnie, jak chcemy, żeby to wyglądało i myślę, że w sumie to jest okej. Oczywiście na pewnych etapach działalności publicznej, czy jeżeli budujemy swoją własną markę i ona ma być pozycjonowana wysoko, to warto skorzystać albo z porad specjalistów, albo z kursów, albo są też tacy, którzy mają w sobie jakieś takie wyczucie. W dzisiejszym wykładzie mówiłem takie słowa, które doskonale określają, co to jest właśnie marka osobista, czyli wizerunek. To jest to, co mówią o nas, kiedy my wyjdziemy z pokoju. I czyli to nie jest to, co my o sobie myślimy, tylko to, co myślą o nas inni. Absolutnie wszyscy, dlatego że marka osobista to jest trend, od którego nie ma odwrotu. Jestem przekonany, że za dziesięć piętnaście lat to będzie w ogóle dominująca ścieżka kariery. To jest absolutna konieczność, to nie jest moda, to jest konieczność. Każdy powinien kreować swoją własną markę. Naprawdę musimy się trzy razy zastanowić, czy, czy coś warto publikować. Ja na wykładzie mówię, zastanów się trzy razy. Ja opowiadam historię pewnej pani, która ze Stanów leciała do Azji, była pracownikiem, wysokim pracownikiem pewnej dużej korporacji, która napisała coś, co jakby było nieprzychylne dla, dla reputacji tej korporacji, powiedzmy żartem, tak? Takim delikatnym żartem. Ale kiedy ona już doleciała do Azji, już nie pracowała. Dlatego, że to zostaje na zawsze i nigdy nie wiemy, z jaką siłą do nas wróci, kiedy do nas wróci to, co zostało napisane i w jakim kontekście. Poza tym sieć to jest takie magiczne miejsce, gdzie można przekroczyć pewne e, stopnie hierarchii społecznej, że możemy nagle trafić do osoby bez pośrednictwa, e, nie wiem, biur, sekretarek, asystentów, tylko ta osoba może na nas zwrócić uwagę. Możemy zadać pytanie, na które być może ta osoba zechce odpowiedzieć, a więc to jest ta magia i ta niesamowita możliwość czasów, w których żyjemy, że możemy korzystać z takiego bezpośredniego kontaktu, ale zarazem musimy naprawdę bardzo uważać na to, co publikujemy, bo kiedyś może spowodować to jakieś takie bardzo nieprzyjemne sytuacje, nawet utratę pracy. Jest coś takiego jak efekt aureoli, że, że gdzieś tam marki, którymi otaczamy się, e, nas wspierają, czyli suma tych wartości marek, które nas otaczają, też jakoś są częścią naszej wartości, ale marka musi być spójna z nami i ta spójność naszych celów, naszych cech osobowości, tego, co jest dla nas ważne także poza sferą czysto biznesową, czyli jakieś takie wartości w życiu, które wyznajemy, to to jest dopiero marka, czyli tak naprawdę najważniej, moim zdaniem najważniejsza w budowaniu marki jest uczciwość.